Kamery szpitalne uchwyciły złego ducha, zmierzającego do jednego z pacjentów. Pacjent zmarł kilka godzin później. Powyższe zdjęcie bardzo szybko stało się tak zwanym wiralem, czyli rozprzestrzeniło się błyskawicznie po internecie. Rzekomo przedstawia ono demona na łóżku szpitalnym. Zdjęcie pojawiło się po raz pierwszy mniej więcej przed 2 miesiącami i od tego czasu żyje swoim życiem. Nie jest ono zbyt wyraźne, ale jest to tłumaczone faktem, że został po prostu sfotografowany monitor, na którym ów niezwykły obraz dał się reprodukować za pomocą specjalistycznego magnetowidu nagrywającego sekwencję z danej kamery. Informacje o złych duchach pojawiających się w szpitalach nie są takie rzadkie i można to tłumaczyć faktem, że jest to miejsce, gdzie często decyduje się o życiu i śmierci. To zdjęcie podobno pochodzi z pokoju umierającego pacjenta. Postać, którą widać na zdjęciu, odpowiada wyobrażeniu typowego demona. Istota wygląda bardzo nienaturalnie. Nogi kończą się czymś, co może wyglądać jak kopyta.